Z nami Stefan Cosban, zawodnik TB Projekt. Dzisiejsze zwycięstwo 4-2 z drużyną Schumachera. Myślę, że po dobrej i wyrównanej grze całego zespołu.
Tak, chciałem właśnie podziękować chłopakom, wszyscy walczyli. Chcieliśmy dzisiaj wygrać, wiadomo. Z Schumacherem rok temu też toczyliśmy zacięte boje, no dzisiaj się na szczęście udało.
Wasz zespół w porównaniu do szóstej edycji Stalex Ligi no troszeczkę wzmocniony, kilku nowych zawodników. Także myślę, że nawet macie małe jakby szanse, aspiracje na pewno na grę w drugiej lidze.
Tak, oczywiście, zgadza się. Mamy tak w planach, po cichu się mówiło w szatni, właśnie, że chcemy awansować do drugiej ligi, to jest nasz cel.
Wasza grupa teoretycznie chyba najprostsza, chociaż no to oczywiście wszystko zweryfikuje samo boisko, no ale mieliście na pewno dużo szczęścia, jeżeli chodzi o losowanie.
Tak, jeśli chodzi o losowanie, na pewno mieliśmy trochę szczęścia, wszyscy tak mówią, ale wiadomo, żadnego meczu łatwo się nie wygrywa. Każdy walczy, każdy chce wygrać.
Że dziękuję Ci za rozmowę i życzę oczywiście powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję.